Cześć wszystkim! Dzisiaj będzie troszeczkę inny vlog, vlog z zawodów. Jadę ze swoją podopieczną na zawody, są to jej pierwsze zawody, więc będę towarzyszyć jej przez cały czas i właśnie jedziemy teraz do stajni zapakować konia. Ja mam ze sobą oczywiście swoją kawę i z tyłu jedzie ze mną mój piesek, który jest nierozłączną częścią już mnie. Także często tam gdzieś się przewija na Instastory przede wszystkim, na Instagramie. Tak, także dzisiaj jedziemy na zawody do Podkowy Leśnej. Listy zostały strasznie poprzesuwane. Jesteśmy spóźnione, czy opóźnione można powiedzieć, o jakieś 3 godziny. Starty miały być około 10, a wyszło, że jest około 13, z czego Pola jedzie ostatnia, więc będzie to prawdopodobnie 14 godzina, jak wystartuje. Także zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Nie ma nawet godzin startu, dokładnych przejazdów, tak? Dokładnie o której zawodnik jedzie, także szczerze mówiąc nie wiemy nic. Pakujemy konia, jedziemy na miejsce i wtedy się wszystkiego dowiemy. Zapraszam. Tam już się zaczyna pakowanie sprzętu. Właśnie tutaj Pola nosi. No i zaraz będziemy pakować konia. Ale światło strasznie daje. Pakujemy. Ale chyba trzeba będzie pomóc.
Ty stoisz tutaj?
Mhm. O. No, dobry koń.
Idź, brawo.
Możesz stanąć troszeczkę z tyłu tam.
Tylko ona nie wejdzie.
Maisie. Koń już zapakowany. Teraz będziemy dopakowywać sprzęcior i jedziemy. A koń sobie czeka. Poszło całkiem nieźle. Na dwie lonże dało radę. Niestety nie mogłam tego nagrać, bo pomagałam przy pakowaniu, ale poszło bardzo sprawnie. No to jedziemy. Samochód zapakowany na full. Tutaj siodło i inne rzeczy. Ogon jej wystaje. Dotarliśmy. Koń wypakowany i będziemy się teraz przechadzać.
No, Boże, ale jestem grzeczna.
Nasz koń wyścigowy, sportowy. To coś wam skopię. No i pasmaczki możemy.
Możemy tam naokoło tam jakoś no.
Tak, właśnie możemy. No needed. <laughs> A co to takie mokre jest? Dlaczego masz mokre tutaj rękawiczki?
Mogły nie doschnąć. Ale nic się nie wylało, nie miałam co.
Mamy jeszcze 2 godziny do konkursu, także jest to ogrom czasu. Niestety inaczej nie mogłyśmy przyjechać, bo tak miałyśmy transport. Więc sobie teraz czekamy, zaplatamy, szykujemy się jeszcze do końca. Później się rozprężymy. Koń jak na razie zachowuje się po prostu wzorowo, że o. Teraz szyję koreczki, to jest mój ulubiony sposób w ogóle na koreczki, czyli najpierw pleciemy warkoczyki, a później robimy szycie. Trzymają się mega długo, mamy pewność, że się nie rozpadną, no i moim zdaniem one po prostu wyglądają najładniej. No dobra, teraz potrzebuję nożyczek.
No.
Jest godzina za 15 dwunasta. Konkursy zaczynają się około 13:10, z czego Pola jedzie ostatnia lub tam przedostatnia, także mamy jeszcze chwilę czasu. Zaplatamy koreczki do końca. Koń już jest, że tak powiem, uspokojony lizawką, więc mamy chwilę dla siebie. Zaraz się osiodłamy, jeszcze ogarniemy i będziemy się rozprężać. A w tym momencie jest pokaz woltyżerki. Dziewczyny tutaj naprawdę dają radę, takie wygibasy robią, że warto popatrzeć, jakby ktoś miał kiedyś okazję. Także my działamy i niedługo rozprężenie.
Wiesz co, ja bym jeszcze chrapy przetarła, bo ma nawalone tam kurz jakiegoś.
No bo tam wąchała ziemię.
My idziemy właśnie do biura zawodów opłacić tutaj starty. Koń już zapleciony. Teraz już tylko przejdziemy się w jedną, w drugą, siodłamy rozprężenie i starty, starty. Zobaczymy, jak to pójdzie. Rozprężenie w ogóle będzie na hali, która nie wiem, czy tam widać, później będzie widać. A na hali może być ciekawie, ponieważ hala jest namiotowa, więc istnieje duża szansa, że gdzieś tam będzie to rozproszenie. Ale zobaczymy. Generalnie trzymam kciuki, że wszystko będzie ok. Czekamy teraz, aż kończy się dekoracja Pony Games i będziemy już iść się szykować. Niestety niby dużo czasu, tak jak mówiłam wcześniej, a tu się okazuje, że już musimy lecieć. Tutaj, o, proszę bardzo. Mój słodki piesek. Grzeczny, szczęśliwie. Koń już ubrany. Teraz idziemy się rozprężać i niedługo przejazdy. Trzymajcie kciuki.
Chyba za nisko dla tego konia. Ale jedziemy na siódemkę. I siódemka bez wrzutki. To jeszcze nam została ósemka.
Podjedź na chwilkę do mnie. Podjedziesz to. Tak. Czyli jedziemy tak, zielone, zielone, czerwone, czerwone, a później
Potem tą czarną.
tak, pszczółka, później serek, tą przeszkodę, dlatego ja bym jeszcze poczekała i w ogóle się nie uczyła tego.
Potem szereg.
Dobra, nieważne, nie patrzymy na parkour. Tak.
No i
Nie. Idziemy teraz na rozprężenie. Idziemy sobie na halę. Na halę, o której mówiłam wcześniej. Zobaczymy, jak tam będzie w środku.
Tak, dwa przejazdy. Sobie w zawodach. To jest ta rozprężalnia, o której była mowa. Oglądamy właśnie parkour. Zobaczymy, co tu jest poustawiane. Siódemka jest wyższa. Pamiętaj, że musisz trzymać główkę i podać, żeby nie było tak? No ogarniesz, no kurde. Przecież to jest jakiś tutaj coś jest.
Mamy 8 sekund 41 złamanie, jedna rzutka, czas przejazdu
Nie, no myślę, że jeśli, to na...
Ale to właśnie nie myśl za bardzo o tym nudze, bo jak ty sobie ubzdurasz, że ona się tam boi, to ona się będzie bać.
79 sekund 23 To jest filozofia.
A ona przecież skakała.
Maja Miszkowska i filozofia.
I różne rzeczy. Dziwne.
Jeszcze czekamy na Eksplogę, która powinna nam się pojawić na parkurze już kilka koni temu.
W stajni. Skakała tak dziwne rzeczy. Jeszcze te...
Może ja zdejmę już słuchawki w ogóle i telefon.
Dziękujemy za uwagę, można rozpoczynać.
Wiesz co, no dobra, w sumie, chyba że chcesz coś jeszcze jednego skoczyć.
I uważna przewaga.
Siódma osoba teraz będzie jechać.
No mogę jeszcze raz dosłownie.
Siódma, czyli ósma, dziewiąta.
To mogę raz dosłownie.
No.
To co, to na halę?
Tak, na halę w takim razie.
Tak.
Powiedz coś do kamery.
No to wjeżdżamy, wjeżdżamy, nie zastanawiamy się, wjeżdżamy.
Uspokajamy Polę, już zaczął się stres, widzę, trochę.
Wjeżdżamy, nie zastanawiamy się.
No dobrze, ale jest wszystko dobrze, opanowane.
Mamy jeszcze na liście startowej zapisane Esplogę razy 2, Lagę oraz konia Remi.
Rozprężenie bardzo fajne. Daga się skupia, tylko Pola się musi skupić, ale generalnie jest dobrze. <laughs>
Zapraszamy na wjazd. Parkour. O właśnie, do przodu, do przodu. Może być Exploga.
Ej, ej, ej.
Wow, wow, wow.
O właśnie, i od razu jedziemy na przeszkodę, nie ma czasu zastanawiać się.
Dobrze, teraz będzie wjeżdżać Pola. Także już idzie ofiara i będziemy wchodzić na parkour.
4. Nie była to Wiktoria do
Czekaj, mam poczekać, aż ona przestanie galopować i
Na wolto, na wolto, na kółeczko ściągnij konika, na kółeczko, na kółeczko. Koło, zrób koło, rób koło, koło, rób, koło, koło. Udało się opanować konika. Skoro mamy na wjeździe Daga, mamy pole blisko, mamy Daga. Prosimy o piękny ukłon i rozpoczynamy raz, dwa.
Jak na razie ma wygrać.
No oj. Mocniej, tam zabrakło mocy. Tak, na środek bardziej siadać. O już.
4 konie czarne, pracujące w
Idziemy teraz oglądać parkour na 60 cm, bo Pola będzie właśnie jechać drugi swój przejazd. I co? No i lecimy. Tutaj mamy luzaka w postaci Kamila i będzie trzymać konia, a ja z pieskiem.
Dziękujemy. Otwarty. Zapraszamy do oglądania parkuru.
Dobra, idziemy oglądać.
WPO w miejscu przy równych punktach decyduje czas przejazdu. Mamy już dagę. Prosimy sobie podtrzymamy zejście z parkuru w trybie natychmiastowym. A przed nami już daga Pola i Pola ją wzięli, to sygnał dla Was. Możemy jechać.
Dobre tempo, sygnał, tak. Tak. Dobra. O, no tak, no.
Galop dajesz, no. Szeroko i sygnał. O, za koń.
O.
Porada od trenera. Tak. Czterech. Tak. Siano. Siano i prosto. Po startach było dobrze moim zdaniem, jak na pierwsze zawody. Naprawdę tutaj Pola dała z siebie wszystko. No, rewelacyjny koń. Po prostu nie bała się, nie płoszyła przede wszystkim, także naprawdę super. Zawody zakończone. My się będziemy powoli zbierać. Tutaj idziemy już rozsiodłać konia. Koń jest już troszeczkę rozprężony na koniec, ochłodzony. Mam nadzieję, że następnym razem będziemy na podium. Tutaj niestety było kilka takich rzeczy do poprawy, ale wiadomo, są to pierwsze zawody, także zawsze jest dużo rzeczy do poprawy. Leci? Jest to torba.
Chcesz podtrzymać?
Pakujemy się.
To może wziąć opiszerki.
No, dobra, no. O, no.
Weź, bo się robi vlog.
Dzięki bardzo, że oglądaliście i do następnego. Cześć!